Ukrainka w Polsce to jest projekt o kobietach i dla kobiet ukraińskich. Tych, co mieszkały tutaj przed wojną i w większości dla tych, którzy przyjechali w związku z sytuacją na Ukrainie. Budujemy dla nich takie miejsce spotkań, gdzie mogą rozwijać swoje relacje, szukać samorealizacji, otrzymać wsparcie psychologiczne, szczególnie na start. To jest bezmiernie ważne. A próbujemy ich wesprzeć w budowaniu swojej działalności przedsiębiorczej. Wrocław jest miastem spotkań. Tak samo Concordia stała miastem spotkań dla naszych Ukrainek, które cieszą się, przychodzą tutaj, spotykając, spędzając ze sobą parę godzin. Wywalają wszystkie emocje pozytywne, negatywne, które ich spotkały po drodze do Polski i te przeżycia, które odczuwają już będąc tu. Widzimy potrzebę w takim projekcie, który będzie angażował i integrował ukraińskie kobiety w społeczność polską. Musimy przyjąć pewne zasady, które rządzą w obcym kraju, jednak dla nich to jest kraj obcy, ale jesteśmy do siebie bardzo podobni i czujemy ogromne możliwości przy wsparciu organizacji biznesu prywatnego, indywidualnych osób, które po prostu z nami już współpracują. Działamy na razie dopiero 1,5 miesiąca, ale myślę, że sporo udało nam się osiągnąć.
Та ситуация.
Мгм.
И люди не могут пойти дальше. Вот как это сделать? Все время мы живем прошлым.
Уничтожить той три. Уничтожить. Когда-нибудь вообще интересовался этой темой? <laughs> Кто же управляет? Мы мозгом или мозг нами?
Я 6 років працювала в Україні як клінічний психолог та як коуч для підприємців. Тому зараз я знаю, що в мене є досвід, у мене є велике бажання допомагати тим, хто потрапив в таку саму ситуацію, як я, вимушений був залишити свій дім, опинитися взагалі в новому для себе світі і будувати своє життя заново практично. І я хочу допомагати таким жінкам піднятися з колін, стати на ноги. Я можу це зробити. На сьогоднішній день я можу це зробити тут, офіційно як коуч. І я дуже вдячна проєкту «Ukrainka w Polsce», яка допомагає жінкам, яка дає і мені можливість допомогти їм, підтримати їх психологічно, споратися з усіма труднощами, які в них зараз виникають. Бо насправді велике питання, і іноді, коли кажуть, що ті, хто переїхав до Польщі, вони себе почувають дуже добре, в безпеці. Насправді ні. Нам тут усім дуже важко, і я хочу допомагати тим жінкам, яким зараз важко бути на самоті в іншій країні.
Podczas momentu, kiedy wojna na Ukrainie się rozpoczęła, Polacy mieli pospolite ruszenie. Chcieliśmy wszyscy bardzo mocno i bardzo żwawo pomagać. Natomiast ja wychodzę zawsze z założenia, że pomagajmy z głową, bo tej pomocy takiej doraźnej na już było bardzo dużo. Natomiast zawsze pojawia się pytanie, co dalej? Co dalej z osobami, które zostają u nas? Co dalej z nimi możemy zrobić? Jak wykorzystać ich potencjał, żeby oni się czuli jednością w naszym społeczeństwie? Bo ja wychodzę z założenia, że tylko poprzez asymilację jesteśmy w stanie zbudować zdrowe, silne relacje oparte na wzajemnym szacunku. I to było dla mnie ważne, ponieważ jestem prezydentką klubu, mam prawo czasami zadecydować, w który projekt idziemy. I dzięki naszej znajomej z klubu poznałam Julkę. Po rozmowie z Julką uznałam, że projekt jest fantastyczny, że Julka ma własne doświadczenie uchodźcze i dlatego mając taką swoją story, ona jest w stanie zupełnie inaczej poprowadzić ten projekt niż chociażby inne lokalne rządowe jednostki.
Вообще без процентов, без ничего.
Nie, ja dlaczego o to pytam, bo
Мгм. Ну, co?
komórkę w leasing biorę też, jakby coś, co kosztuje 1000 zł.
Є така думка, що я хочу зробити тут б'юті-салон, салон краси, з тим, щоб наймати працівниць з України, дівчин, які також через війну покинули країну, і зараз їм також тут важко, то є такий намір приймати на роботу саме українок, робити дуже добрий сервіс, дуже добрі послуги і розвиватись тут.
Obecnie sytuacja jest na tyle nieprzewidywana i dynamiczna, że nie możemy planować, nie możemy na 100% wiedzieć, kto z uczestników projektów na przykład zostanie w Polsce na dłużej, kto wróci do Ukrainy, kto będzie budował swoje życie tutaj przez parę lat, a kto na całe życie. Głównym celem tego projektu jest wsparcie tych osób na etapie przyjazdu i zamieszkania w Polsce, czy to tymczasowego, czy to w przyszłości stałego, i nadanie im możliwości otrzymać pewien spokój, pewien stan, w którym będą mogły już lepiej się rozeznać, lepiej zrozumieć, czego tak naprawdę chcą.
Zamierza co robić, tak jak na przykład połączyłam Tanię z Anią, Anią z Tanią, bo był taki pomysł, że tam, gdzie będzie salon, to może obok będzie kwiaciarnia.
To macie szyld od razu. Tak.
Kilka innych Ukrainek już też mieli upatrzone przestrzenie do wynajęcia.
Ta decyzja była bardzo trudna. Podejmowałam jej chyba te 3 miesiące. Zawsze myśleliśmy, że wracamy, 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 ale teraz rozumiemy, że to czas idzie, tak, i potrzebno coś robić. I tak jak już powiedziałam, że to jest jakaś szansa, nowa szansa na zacząć życie od zera, tak. I dlatego myślę, że pozostanie w Polsce na dłużej, ale myślę, że wrócę do Ukrainy, no, przez jakiś okres, kiedy będzie spokojny, kiedy moje dziecko będzie mieć bezpiekę, tak, i jakieś przeszłość, czy przeszłość, майбутнє, przyszłość, do przodu przyszłość, tak.
Przyszłość, do przodu. Przyszłość.
U mnie to bardzo ciekawa historia. Jestem osobą estetyczną i bardzo lubię Instagram. I zawsze coś sobie oglądam, jakieś obrazki. I jednego dnia zobaczyłam takie piękne logo w ojczystych kolorach i zdecydowałam poznać ludzi, którzy jego stworzyli. I tak trafiłam do Ukrainki w Polsce.